Cześć, a dzisiaj opowiem Wam trochę na temat silnika Opla dwa osiem V sześć. To jest silnik o kodzie Z dwa osiem N E T. Silniki z tej rodziny znajdziecie w modelach aut występujących od dwa tysiące piątego do dwa tysiące siedemnastego roku. Były to modele takie jak Opel Signum czy Opel Vectra C. Dodatkowo taką jednostkę można było znaleźć również w poszczególnych wersjach Cadillaca czy Saaba, a zatem dość spore wykorzystanie takiej jednostki było na przestrzeni lat. Jeżeli przyjrzymy się natomiast samej konstrukcji tego silnika, no to na pewno zaskakujący jest fakt, że jest to silnik sześciocylindrowy, który posiada aż dwadzieścia cztery zawory. W przypadku tej jednostki wykorzystano turbosprężarkę, jak i również wtrysk wielopunktowy. Dodatkowo w celu zapewnienia sporej wytrzymałości skorzystano z rozrządu na łańcuchach. Co ciekawe, taka konstrukcja składa się z trzech łańcuchów, co oczywiście powoduje nieco większe ryzyko ewentualnych usterek. Natomiast konstrukcyjnie prezentuje to się jak najbardziej dość atrakcyjnie. Jeżeli chodzi natomiast o opinię na temat tego silnika, no to kierowcy bardzo często chwalą sobie tę jednostkę przede wszystkim za jej innowacyjną konstrukcję, ale również za sporą dynamikę, którą oferuje. Przypomnę, że taki silnik posiada moc wynoszącą nawet dwieście pięćdziesiąt koni mechanicznych, a zatem trzeba powiedzieć, że jest to jednostka niezwykle dynamiczna, która oferuje niezwykle dobrą kulturę pracy i sporą jakość. Niemniej trzeba wiedzieć, że nie jest to silnik pozbawiony wad, ponieważ ze względu na sporą dynamikę korzystanie z takiej jednostki bezpośrednio wiąże się z dość wysokim poziomem spalania. Dodatkowo ewentualne usterki czy awarie bywają bardzo kosztowne. Części takiego silnika bywają dość drogie. Dodatkowo same koszty naprawy bezpośrednio wynikają także z konstrukcji takiego silnika. Dlatego koniecznie z tego wszystkiego zdawajcie sobie sprawę przy wyborze takiej jednostki. Dodatkowo pamiętajcie też, że część kierowców zgłasza problemy dotyczące napinacza rozrządu. Dobrze jest to mieć zatem pod kontrolą i wykonywać regularne serwisy i przeglądy takiego silnika. To pomoże też zmniejszyć ryzyko ewentualnych usterek w przyszłości, no i pozwoli także dość rychło wykryć ewentualne problemy. Przy kwestii dbania o silnik Opla dwa osiem V sześć Turbo pamiętajcie, żeby wykonywać regularne przeglądy co rok lub co przebyte około dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów. Dodatkowo konieczna jest również wymiana oleju co około dwadzieścia tysięcy kilometrów, a zatem na pewno pamiętajcie o tych wszystkich kwestiach, aby odpowiednio zadbać o swoją jednostkę. Tutaj też dobra informacja dla osób, które chciałyby wdrożyć instalację gazową. No to oczywiście istnieje taka możliwość, no i opinie dotyczące takiej instalacji również są dość pozytywne. A zatem podsumowując, silnik Opel dwa osiem V sześć Turbo to jest to jednostka niezwykle dynamiczna i wytrzymała, o bardzo ciekawej konstrukcji, dobrej kulturze pracy, natomiast posiada też swoje pewne wady w postaci wysokiego spalania czy drogich napraw, jeżeli oczywiście takie się pojawią.
Niemniej bardzo ciekawa opcja, zwłaszcza jeżeli zależy Wam na dynamicznej jeździe i fajnych osiągach. A zatem tak to wszystko prezentuje się, jeżeli chodzi o ten silnik. Ja jestem ciekaw też Twojej opinii w tym temacie. Napisz swoje spostrzeżenia w komentarzu pod filmem. A póki co to wszystko. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.